Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galaktyki. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Arti, tam jest!
Za późno, Sonny. Zgromadziłem niezbędny mi flux. Pożegnaj się ze swoim synem, D'Jokiem.
Blejlockowi chodzi o coś więcej.
Chcę zniszczyć cały Genesis.
Chciałem, żebyście przekonali się, co was jutro czeka. Xenonsi to rewelacyjna drużyna.
Jej, będzie ciężko.
Uważajcie na siebie jutro w trakcie spotkania.
Miałem zły sen związany z meczem.
Finałowa taktyka.
Arkadia Sports dociera do każdego zakątka galaktyki. Ze stadionu Genesis na żywo Kali i Nork.
Witamy was gorąco! Już wkrótce przekonamy się, czy Snow Kidsom uda się obronić tytuł w meczu z rewelacyjnymi Xenoncami.
To prawda, Nork. Przed nami finał. Gorączkę tego wydarzenia czuć tu od rana na każdym kroku. Oto co mają do powiedzenia na ten temat kibice.
Cudem udało mi się zdobyć bilet. To najważniejszy mecz w historii Snow Kids. Są najlepsi, więc zwyciężą. Tak myślę.
Xenonsi gładko wygrywają. To najlepsza drużyna w całej galaktyce.
Rocket jest bezkonkurencyjny.
Dia jest lepsza.
A ja ci mówię, że Rocket.
Dia.
Hej, czytam na bieżąco statystyki i wiem, że...
Już po Snow Kidsach. Puchar dla Xenonsów.
Sami widzicie, że atmosfera przed meczem jest gorąca. Czy Snow Kids obronią tytuł?
Nie zapominaj, Kali, że Xenonsi są rewelacją tego turnieju. Ich czołowy strzelec Lur ma na koncie 23 gole. Na pewno Snow Kidsom nie będzie łatwo ich pokonać. Posłuchajmy opinii naszego eksperta Barry'ego Ranta.
Większe szanse daje Xenon Snork. Oni nie muszą niczego udowadniać, więc zagrają na większym luzie. Lur to naprawdę wyśmienity zawodnik. Nie zazdroszczę Achito.
O, nie będzie lekko. Nie chcesz zastąpić mnie w bramce?
Nie, dzięki, braciszku. Wiesz, nie myślałem, że dojdziemy do finału. Mało kto na nas stawiał.
Lur jest boski. Jak go zatrzymać? Widziałeś, jak zagrał w półfinałach?
Myślę o nim jako każdym innym zawodniku. Zobaczysz, nie będzie tak źle.
Wolałbym grać w polu.
Nie martw się, będę cię osłaniać.
Dobrze wiedzieć, Yuki.
Nic ci nie jest?
Zagram przeciwko Lurowi, ale co tam. Dzięki za wasze wsparcie. Bez was byłoby mi ciężko. Czuję się ekstra. Dalej, pokonamy te jaszczurki.
To mi się podoba, braciszku.
Dziękuję, że zaopiekowałeś się Fluxem, Harris. Czeka nas wyjątkowy wieczór. Wszystko sprawdziłeś?
Zgubiliśmy piratów, ale oni na pewno cię szukają, generale.
Na to liczę. Dostaną to, czego chcą.
Jest pan pewien, generale, że właśnie o to panu chodzi? Może warto zmienić plany? Może wystarczy zastosować wobec Soniego...
Rozprawię się z Black Bonesem. Tak jak już dawno postanowiłem.
Tak jest, generale. Ale od czasu uruchomienia Fluxa mamy 20 minut na opuszczenie Genesis. Statek już czeka. Dopilnowałem wszystkiego.
Skontaktuj się ze mną, gdy już będzie po wybuchu. Będziemy mieli sporo do obgadania.
Żegnaj, generale.
To tyle. Jesteście lepszą drużyną niż Ksenonsi. Zasługujecie na zwycięstwo. Puchar jest nasz i niech nasz zostanie. Tylko od was zależy, czy tak będzie. Skupcie się na grze. Nie myślcie o stresie. Pamiętajcie, że waszą siłą jest gra zespołowa. Więc idźcie i wygrajcie!
Snow Kids Gola! Snow Kids Gola! I oto są nasi niesamowici Snow Kids!
Tak! Powitajcie wielkiego mistrza!
Ale jesteś skromny, nie pogadasz.
Zazdrośnik. Hej, czy ktoś ma może gumę do żucia?
Czyżby Lur zamierzał sam wystąpić przeciw drużynie Snow Kids?
To niemożliwe, żeby czuł się aż tak pewny siebie. To po prostu niemożliwe.
W całej mojej karierze nie spotkałem się jeszcze z podobną sytuacją. To szaleństwo!
Zachowuje się podobnie do ciebie.
Wiedziałem, że Ksenonsi coś kombinują, a mecz nawet się nie zaczął.
Nie możemy pozwolić, żeby dzieciaki spanikowały z powodu głupiej sztuczki.
Masz rację, to podstawa.
Znowu ominie nas finał. Wszystko przez tego Blaylocka.
Taki już nasz los, Artie. Jeśli Sony się nie myli, wkrótce zrobi się gorąco.
Mam nadzieję. Może zdążymy na koniec meczu. Skaner Fluxa coś wykrył?
Nic. Sprawdźmy po drugiej stronie stadionu. Może na coś trafimy. Co jest?
Pokonacie ich!
To Blaylock. Wracamy do gry, młody.
W tych skrzynkach na pewno niesie Fluxa. Szybko! Nie będzie na nas czekał.
Spóźniliśmy się.
I co teraz, Bennett?
Na górę.
D'Jok, grajcie tak, jakbyście grali przeciwko całej drużynie. Nie dajcie się wciągnąć w ich taktykę. Zrozumiałeś?
Tak, trenerze.
Myślisz, że mnie pokonacie?
Już po tobie.
A zatem uwaga! Zaczynamy!
O.
Dalej, D'Jok, nie daj się. On jest tylko jeden.
Harris, mecz już się rozpoczął.
Proszę wybaczyć mi spóźnienie.
Świetnie, Snow Kids!
Tak, jesteście najlepsi, ekstra! Hej, mój pojazd!
Oddamy go po meczu!
Lur nadal pozostaje jedynym zawodnikiem Ksenonsów na boisku. Snow Kids wydają się być zagubieni.
Szczerze mówiąc, taka taktyka mnie nie przekonuje.
Pilnujcie go! Stójcie na swoich pozycjach!
Tym razem nam nie ucieknie Artie.
Już dziś na stadionie Genesis pierwszy mecz finałowy Pucharu Galactik Football. Przeciwko sobie stają drużyny Snow Kids i Xenon. Nie możecie tego przegapić.
O, to Blaylock. Dokąd on jedzie?
Usiłuje nas zgubić. Ma spore szanse.
Trzymaj się, Artie!
Nikogo tu nie ma. Czemu wybrał to miejsce?
Na pewno miał w tym jakiś cel. Czekaj! Popatrz, Artie! To fluksowe cukiereczki. Nie do wiary.
Odbiło ci, Bennett?
To moje ulubione słodycze. Nie widziałem ich od tylu lat.
Nie przyjechaliśmy tutaj szukać smaków dzieciństwa. Mam powiedzieć Soniemu, czym się zajmujesz, zamiast szukać Blaylocka?
Ależ Artie, to wyjątkowe...
Nie mamy czasu!
Wiem, ale jest tam!
Łapmy go!
Czekaj! Zostawił gdzieś walizki. Poszukam ich w okolicy, a ty poinformuj Soniego i zajmij się Blaylockiem. Tym razem nam nie ucieknie.
Robi się!
Wyczuwam coś dziwnego, mistrzu.
Tak, ja również coś czuję.
No!
Ahito, skup się!
Drużyna Ksenonsów wygrywa. Właściwie powinnam powiedzieć, że Lur wygrywa.
On jest tylko jeden. Pokonamy go.
Tak? W jaki sposób?
To mi wygląda na jakiś okrutny żart ze strony cyklopów.
To nie czas na żarty, Nork. Snow Kids są świetną drużyną, ale trzeba przyznać, że gwiazdą wieczoru jest Lur. To z pewnością najlepszy obecnie zawodnik w całej galaktyce.
Co jest, Artie?
Znaleźliśmy Blaylocka, Corso!
Co? Mów gdzie? Znaleźli go, Sony.
Kieruje się w stronę Astroportu. Niestety Fluxa ukrył gdzieś w Luna Genesis.
To wielki park.
A, mam cię ty. Co? Co się dzieje? To niemożliwe. Nie znoszę wesołych miasteczek.
A, niech ktoś go wreszcie zatrzyma!
Strzelił tylko jedną bramkę. Spokojnie. Atakujcie go dwójką zawodników.
Dalej, May!
Co jest, Snow Kids? Ruszmy się wreszcie!
Gol! Po bajecznym rajdzie Lur zdobywa już drugą bramkę tego wieczora.
Do przerwy Xenon sprowadzą ze Snow Kids 2-0. Może druga połowa będzie należała do nas?
Snow Kids są przeciętną drużyną Kali.
Tak? Nie zapominaj, że to ich drugi z rzędu finał. To nie może być przypadek. Po prostu Lur jest nadzwyczajnym zawodnikiem.
Obawiam się, że dziś rozdamy mniej autografów.
D'Jok, kapitanie, musimy do końca wierzyć w zwycięstwo.
A ty jeszcze wierzysz?
Dziękujemy za wspólną jazdę i zapraszamy ponownie.
Który to może być wagonik? No proszę.
Nie dasz rady, braciszku. Widzę, że czujesz się gorzej. Niech zastąpi cię Yuki.
Nic mi nie jest.
Wszyscy jesteśmy trochę podłamani, ale musimy podjąć walkę. Musimy zdobyć puchar. Rozumiecie?
Ja rozumiem. Możesz na mnie liczyć. Pokonamy go, D'Jok.
Tak myślałem.
Jestem z wami. Ja też.
Snow Kids górą! Rozniesiemy jaszczura. Snow Kids góra!
Lord znowu przejął piłkę. Wygląda na to, że zdobędzie trzecią bramkę. Snow Kids są bezradni.
Bennett, Bennett!
Słyszysz mnie?
Sonny, słyszę cię.
Odnalazłeś skrzynki Blaylocka?
Szukam. Znalazłem je, Sonny. Uruchomienie nastąpi za niecałe 5 minut.
Arch, mamy problem.
Co znowu?
Ahito szybko wytraca energię. Nawrót choroby.
Co? W środku meczu?
To się zaczęło już podczas półfinałów.
Nic nie mówiłaś!
Wybacz mi, powinnam była poinformować cię, ale on tak bardzo chciał zagrać.
Osłaniamy cię, braciszku! Kryj go, May!
Mieliśmy szczęście.
Jeśli Lur strzeli jeszcze jedną bramkę, już się nie podniosą.
Jak się czujesz, Ahito?
Znakomicie.
Nie kłam, Ahito. Za chwilę wejdzie za ciebie Yuki.
Nie chcę grać, dopóki Ahito ma jeszcze siły.
Trenerze, przepraszam. Masz rację. Nie dam rady. Zmieńcie mnie. Niech wejdzie Yuki.
Znowu poczuł się gorzej.
Dobrze, że tu jesteś. Przepraszam, że was zawiodłem.
Nie martw się, jakoś sobie poradzimy.
O, co za nieprzyjemny upadek!
Dziwne, że nie było sygnału o faulu.
Co się dzieje? To był faul!
Arch, Tia musi zejść.
Tia, odezwij się.
Strasznie mnie boli, Rocket.
Arch, co on chce zrobić?
Rocket, nie!
Tylko dzięki mnie nie wyleciałeś.
Wkrótce tego pożałujesz.
Wybuch nastąpi za 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Który to kabel? Może ten? O, mało brakowało.
Dziękujemy za wspólną jazdę i zapraszamy ponownie.
Sony! Zatrzymałem urządzenie, ale skrzynka okazała się pusta. Blaylock wyprowadził nas w pole.
Za mną, Corso.
Co się stało, Sony?
Blaylock ma cały sprzęt ze sobą. Musimy ostrzec Artiego. Biegnijmy tędy.
Tak jest.
Potrafię pokonać cię sam na sam. D'Jok, tutaj! Podaj do mnie!
Gol! Nareszcie po cudownym strzale Rocketa! Snow Kidsom udało się pokonać Lura!
Tak! Świetnie, Rocket! Tak trzymać! Pokonamy ich!
To za Tię. Sam sobie jesteś winien.
Tak! Bestia pokonana! Nic nam nie zrobi!
Jesteś pewien?
Oj, niedobrze.
W następnym odcinku.
Na boisku pojawiła się cała drużyna Ksenonsów. Snow Kids mogą mieć spore problemy.
Bierzcie ich. Tak pięknie wygląda z góry, aż żal ją niszczyć.
Urządzenie gotowe.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Jarosław Domin, Robert Tondera, Iwona Rulewicz, Piotr Warszawski, Stefan Knothe i inni.